Miejska Biblioteka Publiczna w Olsztynie prezentuje Aleksandra Dobies. Uroczysko. Smętek. Stary otworzył oczy i przez długi czas spoglądał w ciemność przed sobą. Dźwignął się niepewnie z ziemi, krzywiąc i stękając. Przy każdym ruchu odczuwał palący ból, który rozlewał się po jego sztywnych gnatach. Początkowo myślał, że wystarczy mu drzemka, ale od dawna nie sypiał dobrze. Opuścił głowę. Przyjrzał się zadrapaniom na skórze i podbijanym stopom. Jedynym ratunkiem była kąpiel w mokradłach. Powiadali, że tej jednej nocy w roku woda zmywa z obolałego ciała wszelkie troski, które giną, rażone światłem księżyca. Wzdrygnął się z niechęcią na myśl o zimnej wodzie, która z pewnością nie zdążyła się nagrzać. Ostatnie dni były chłodne. Deszcz bębnił w deski chaty bez ustanku. Smętek wysunął stopy do przodu i ruszył przez gąbczasty dywan z mchu. Między palcami czuł przelewającą się wilgoć, oblepiającą go aż po czubek sfatygowanego kapelusza. Mruczał przy tym niemrawo, rzucając klątwy w stronę borowej ciotki.
Skrzeczała mu nad głową od tygodnia. Przechadzała się niby przypadkiem, na pozór zbierała owoce. Z jej kosza wysypywały się dojrzałe maliny, a półki w drewnianej chacie uginały się od soków, syropów i konfitur. Postukiwała sękatym kosturem i krzyczała w jego stronę.
Oj, staryś ty stary, a dali głupsi. Nie chowaj ty się w krzokach. Smród choroby aż do wsi ciągnie. Palinocka nadchodzi, idź nad woda. Obmyj swoje stare gnoty.
Smętek machał na to kościstą ręką, opędzając się od ciotki jak od muchy. Był to bowiem dziad niezbyt towarzyski. Warnijskie duchy znały jego mroczną samotność, ale naborową nie było rady. Służyła wszystkim nad uroczyskiem. Zdarzało się dawniej, że od czasu do czasu zaglądały do niej wiejskie dzieci, znając dobre serce cioteczki. Stary nieskory był do pogawędek. Jego demoniczny, ponury wzrok odpędzał natręciuchów w sekundzie. Teraz jednak zmierzał ku bagnom. Obszedł chatę od strony pasieki i ruszył przez zagajnik, torując sobie drogę kijem. Niebo pojaśniało od gwiazd, które jak złote monety mieniły się na ciemnym niebie. Noc wypełniło bzyczenie komarów i ciche zawodzenie jarchuka, który czuwał w norze nieopodal smętkowych drzwi. Czerwcowe powietrze mieszało się z lekkim oddechem drzewic. Leśne nimfy wychylały śliczne buźki z wnętrza drzew, ziewając przy tym przeciągle. Smętek minął je bez słowa i skierował się ku mgle, która zwiastowała bliskość moczarów. Między drzewami dostrzegał kolorowe pierścienie sunące po tafli wody. To wianki rzucane przez okoliczne panny.
Durne dziewuchy!
Złorzeczył pod nosem.
Na nic Jantek się ciste zielsko. Natury nie osukos, syrco nie zmachlujesz.
Wtem spod paproci rozległ się rubaszny chichot barstuków. Stary tupnął ze złością i ryknął, aż echo poniosło po lesie. Wiatr poderwał się spod zarośli i uniósł ptaszyska z przestrachem. Karły skryły się na prędce pod konary, ciągnąc za sobą długie, kędzierzawe brody. Z każdym podmuchem szuwary rozstępowały się, przywodząc od strony wioski radosny gwar i śpiew. Smętek rozejrzał się po okolicy, szukając odpowiedniego zejścia do wody. Przystanął w miejscu, gdzie trzciny na chwilę ustąpiły miejsca gęstej trawie.
Zrzucił łachmany i podszedł do brzegu. Zanurzył stopy, początkowo wzdrygając się z zimna. Po chwili jednak chłód ustąpił przyjemnemu mrowieniu, które rozchodziło się po obolałym ciele starca. Przymknął oczy, sunąc po omacku po mulistym dnie. Czuł, jak zmęczenie spływa po nim i odchodzi z każdą falą. Nie wiedział, ile czasu tak stał, gdy do jego uszu doszło ciche kwilenie. Zmarszczył brwi i powiódł wzrokiem najpierw po bagnach, a potem po brzegu uroczyska. Pojedyncze stękanie przeszło w zawodzenie i płacz, który poniósł się echem po lesie. Gdy zbliżał się do gęstych chaszczy, widział maleńkie piąstki wyciągnięte ku górze. W wiklinowym koszu leżało niemowlę. Lotta. Słyszała każde słowo. Przez przymknięte powieki przedzierał się strumień chłodnego światła, który wciskał się przez szczeliny desek. Chrzęst kroków był coraz wyraźniejszy. Zamknęła oczy i z całych sił starała się leżeć nieruchomo. W uszach dudniło jej bicie własnego serca. Poczuła strach wzbierający w gardle. Przełknęła głośno ślinę, spychając go ponownie na dół brzucha. Po chwili wychudzone ciało dziewczyny liznął zimny powiew, który zwiastował nadejście wiedźmy. Ta jednak bez słowa rzuciła chrust nieopodal posłania i zajęła się rozpalaniem ognia. Skąd wiedziała, że to wiedźma?
Cały poranek ukradkiem przyglądała się krzątającej po izbie staruszce. Gdy w nocy przyprowadzili Lottę do chaty, pomyślała, że trafiła do leśnej baby, znachorki, jakich wiele na Warmii. Różniła się od tej, która była w godnym orszaku. Tamta, pomarszczona jak rodzynek, z garbatym nochalem i włochatym pypciem na brodzie, wyglądała jak wyjęta z opowiadań dziadów we wsi. Później ruszyła z rechotem w stronę wyjścia i nim przekroczyła próg, wzbiła się do lotu, trzepocąc upierzonymi skrzydłami. Ta tu była inna. Przypominała ususzoną jesienną śliwkę. Pulchna gęba poznaczona była licznymi bruzdami, jak zmięty pergamin. Poliki miała rumiane, jak wtedy, gdy po wielu godzinach pracy na mrozie płomienie buchały na zgrabiałe kości. Jej postać, choć drobna, wypełniała całą chatę, przez co staruszka garbiła się i opierała ciężar na drewnianej palicy. Z pozoru nie było w niej nic nadzwyczajnego, jednak gdy o świcie przywdziewała łachmany, Lotta spostrzegła ciało pokryte korą drzew, miejscami porośniętą mchem, a z sęków ciekła gęsta żywica. Włosów miała niewiele i przypominały raczej sznur jutowego worka, w którym matula trzymała mąkę na chleb. Upchała je pod brudną chustką, którą przygniotła koroną z szyszek. Lotta chciała się odezwać, dać znać, bo przecież kiedyś musiała. Wtedy usłyszała ciche drapanie do drzwi chaty. Stara ruszyła ku nim. Na progu stała wielka sowa. Nigdy czegoś takiego nie widziała. Ptaszysko sięgało ramion gospodyni. Ta zaś zgarnęła michę z trawy i podsunęła pod zakrzywiony dziób. Dziewczyna domyśliła się, że musi to być Bobo, o którym opowiadano we wsi. Tylko tamten przecinał nocne niebo, a teraz przecież nadchodził dzień. Lotta słyszała, gdy pod próg podpełzł świt. Słyszała też, gdy wiedźma rozmawiała z Pikolusem, a może leśnym dziadem, duchem, marą. Nie miała pewności, co to za miejsce i kim są jego mieszkańcy. Wiedziała, że starzec nie chce jej w lesie. Jego gniew był tak potężny, że dziewczyna skuliła się w ciasny kłębek i leżała tak do teraz. Czuła jednak, że wiedźma była jej przychylna.
Jeśli miała znaleźć schronienie, to tylko w tej chacie. Być może była zbyt głupia, a może po prostu bardzo chciała wierzyć. Nie pomyślała przecież, że na świecie nie ma nic za darmo.
No, powstań, dziewczoczku.
Zamruczała stara nad uchem Lotty. Wysuszona dłoń opadła na głowę dziewczyny, wplątując paluchy we włosy. Nim otworzyła oczy, owiał ją smrodliwy zapach, który wydobywał się z ust wiedźmy. Wstrzymała oddech, ale ten wdzierał się nozdrzami, rozpychał odorem przegniłego mięsa i wilgotnych liści. Zerknęła na kobietę i wtedy dostrzegła bezzębny uśmiech, sięgający oczu wypełnionych zielenią lasu. Uniosła się delikatnie na posłaniu i wyciągnęła dłonie po gliniany kubek z parującą cieczą. Była spragniona. Usta miała spierzchnięte i poranione od mroźnego wiatru. Wlała w siebie zachłannie porządny łyk. Poczuła, jak palący napój rozlewa się po jej wnętrznościach. Otworzyła szeroko usta, nie mogąc wydobyć z siebie głosu. Zaczęła gwałtownie kasłać, próbując złapać dech.
Doj pozór, nie tak chućko, nie na gwałt. Siłeczka, toć to miód z ognia.
Zarechotała stara.
Rozgrzeje koście, siłeczka i bandziewa do życia.
Po chwili faktycznie Lotta poczuła, jakby w jej brzuchu buchał ogień. Nie trawił jednak piekielnie, tylko przyjemnie kadził. Na powrót poczuła krążącą krew w żyłach. Czarownica nachyliła się i zaciągnęła jej zapachem. Czyżby chciała ją zjeść? Do Lotty wróciły wszystkie bajki, którymi karmiono wiejskie dzieciaki. O jędzach w chatkach na kurzej nodze, mamunach porywających niemowlętach, zjawach duszących we śnie i potworach, które wysysały ludzkie dusze. Śmiała się z tych opowieści. Teraz miała je na wyciągnięcie ręki i nie wiedziała, czy to odpowiednia pora, aby pozwolić sobie na strach.
Tyś je czarojtku.
Szept Lotty musnął powietrze wokół.
Podobno.
Odparła cicho tamta, mlaskając przy tym jęzorem.
Wszystkim po trochu słod czarojtów, heł?
Lotta uśmiechnęła się nieśmiało.
Muziu, co od tego w niebzie? To czegoś szukasz, łód jobłów jakiś łod waszego Boga?
Zaskrzeczała stara, przeżuwając gorycz w głosie.
Tam nie ma no mnie placu.
Jęknęła strapiona Lotta, obawiając się gniewu gospodyni.
Skądźiż, co tu je?
Wycedziła przez zaciśnięte usta tamta.
Nie ziam, przekunowam się.
Zdziwiła się własną hardością w głosie, po czym szybko dodała.
Jom nie jest gniło dziwucha, robotną.
Zapewniła, podnosząc rękawy cienkiego palta i prężąc umięśnione ramiona.
Może wam wciórko, uchychlać strawa, nażnąć szczapów jak brok.
Czarownica wstała z posłania, aby podrzucić drwa do wygasającego ognia.
Po chwili znów iskry roztańczyły się nad ich głowami, a ciszę wypełnił trzask nowych płomieni.
Tu su jenak szerechty, dzieciuku, tuś nie je sługo nikogój, tu wciórko wolne, tyś wolno, tlo bocz dziecia ta wolność poniesie.
Aleksandra Dobies. Uroczysko. Wystąpili Mira Linge-Cielecka oraz Mateusz Cwaliński. Dźwięki, montaż Mateusz Cwaliński. Muzyka Maria Jenny Burniewicz oraz Mateusz Cwaliński. Produkcja Multicentrum.